Konkurs na najładniejszy wystrój świąteczny budynków i witryn sklepowych w mieście został rozstrzygnięty. Po główne laury sięgnęli przedszkole nr 3, kwiaciarnia Agatka oraz Tadeusz Sech. Ogłoszony przed kilkoma tygodniami konkurs obejmował trzy kategorie: budynki użyteczności publicznej, witryny sklepowe i prywatne posesje. W pierwszej z nich zwyciężyło przedszkole nr 3, wyprzedzając publiczną szkołę katolicką oraz szkołę podstawową nr 3. Wśród najładniejszych witryn sklepowych komisja konkursowa wybrała kwiaciarnię Agatka. Drugie miejsce w tej kategorii otrzymała kwiaciarnia Gosia, trzecie salon optyczny Janusza Kosińskiego. W kategorii na najładniej przystrojoną prywatną posesję zwyciężyła posesja Tadeusza Secha z osiedla Sobów. Dwa drugie miejsca ex aequo zajęli Wojciech Zioło z Sobowa oraz Robert Niedbałowski z Dzikowa. Trzecie Krystyna Urbaniak. Nagrody zwycięzcom wręczył prezydent Tarnobrzega Norbert Mastalerz podczas wtorkowego spotkania opłatkowego w Tarnobrzeskim Domu Kultury.